Negatywny wpływ YouTube na dziecko. Gdy dziecko jest małe, wiek 1-3 lata, dla rodziców YouTube, telefon może być fajną rzeczą. Damy dzieciakowi telefon, dzieciak się zajmie, a my mamy spokój. Tutaj ogólnie, nawet jeżeli dziecko ma telefon i ogląda filmiki godzinami, to się praktycznie nic nie dzieje. Rodzic ma spokój, dziecko ma zajęcie. Dalej, wiek trochę 4-8 lat. Tutaj właśnie napisałem, że wydzielenie telefonu komórkowego dla dziecka opłaca się. Tutaj mogą się pojawić pierwsze zgrzyty. Na przykład jeżeli dziecko nie otrzyma komórki, ale nad tym jeszcze można zapanować. Dalej, wiek poniżej 8 lat. No tu już może być problem. Dziecko już będzie sięgało po kłamstwa, aby tylko otrzymać to, co chce. Rodzice w tym wieku już się spotkają z takimi spiskówkami ze strony dziecka wprost zapamiętanymi z filmów, tak, na YouTubie na przykład. No i ja już tutaj jeszcze napisałem, że rodzice już nie są w stanie odrobić za dzieci lekcji, pomóc w nauce i zaczynają się pierwsze problemy. Czego dzieci uczą się oglądając filmiki na YouTubie? Ogólnie filmiki na YouTubie niewiele uczą, a mają za zadanie przyciągnąć przed ekran. Filmiki też nie uczą żadnej wartości etyki. Aby przyciągnąć dzieci i młodzież do oglądania filmików, twórcy stosują następujące sztuczki. Dorośli, nauczyciele, rodzice są wyśmiewani. Osoby te traktowane są jako roztargnione, niemyślące. A dziecko jest pokazywane jako ktoś, kto ratuje rodziców od kompromitacji. Często w takich filmikach używa się w stosunku do rodziców następujących zwrotów: ty nic nie wiesz, nic nie rozumiesz, mam swoje prawa, jak mi zakażesz, to pójdę na policję.
Wnioski końcowe. Świat filmików dla dzieci i młodzieży nie jest nastawiony na kształtowanie ich właściwych postaw. Świat filmików to przede wszystkim biznes związany z tym, aby pokazywać takie rzeczy, które przyciągają dużą liczbę widzów i reklamodawców. Zarabia się na ośmieszaniu innych osób, bo to daje oglądalność, a oglądalność to kasa. No właśnie, tutaj taki co rodzice powinni robić. Rodzice ogólnie powinni myśleć samodzielnie, być twardzi, a jak nawet przyjdzie pora, to muszą być gotowi odebrać telefon komórkowy i to na dłuższy okres. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam.